Lucasfilm niedawno opublikował zwiastun pierwszego i nie ostatniego serialu w świecie Gwiezdnych Wojen, który oczywiście będzie miał swoją premierę 12 listopada 2019 roku na platformie streamingowej Disney+. Na razie nie wiadomo, czy i kiedy będzie polska wersja tej platformy z Domu Myszy, ale premiera w Stanach Zjednoczonych jest zaplanowana właśnie na listopad tego roku. Mam wrażenie i zarazem obawy, że świat Gwiezdnych Wojen będzie rozbudowywany pod kątem platformy Disney+, ponieważ na razie nie dostaliśmy żadnych nowych informacji o kolejnych filmach po The Rise of Skywalker. Chcesz wyglądać jak Kapitan Ameryka, Iron Man, Batman, Superman czy inny bohater z komiksów? Zapraszam do odwiedzenia linku w opisie, jak również przypiętym komentarzu, który prowadzi do sklepu z ubraniami, gdzie otrzymacie dodatkowe 10% zniżki do i tak konkurencyjnych cen. Mandalorian w reżyserii m.in. Taiki Waititi ze scenariuszem Jona Favreau będzie odkrywał przed nami ciemniejszą stronę uniwersum. Tytułowy Mandalorian, grany przez świetnego Pedro Pascala, którego możecie znać m.in. z serialu Narcos, jest łowcą nagród tuż po upadku Imperium. Zwiastun zaczyna się od mocnego uderzenia. Zapomniane przez czas hełmy stormtrooperów nadziane na pale. Stormtrooper to symbol niesprawiedliwości i opresji ze strony Imperium. Niektóre planety miały zupełnie inne doświadczenia z Imperium, więc uważały je za coś dobrego. Republika pozwoliła, aby niektóre światy były azylem dla przemytników, morderców i złodziei. Tak więc dla tych typów spod ciemnej gwiazdy Imperium było dobre. Hełmy to symbol bezprawia, jakie panuje w miejscu, gdzie aktualnie jest Mandalorian. W tle widać dość charakterystyczny budynek. Serial potwierdza, że Mandalorian będzie dział się na Mos Eisley na Tatooine. To może być wskazówką, kim jest Mandalorian. Trylogia Chucka Wendiga Aftermath pokazuje samotnego strzelca z Tatooine, który chciał zlikwidować wszystkie kartele, które przejęły tam kontrolę. Serial zabierze nas w nowe miejsca. W pewnym momencie widzimy statek Mandaloriana lecący nad lasem pełnym jezior, aby następnie pokazać nam jakby brudne i szare miasto. Na razie nie wiadomo nic na temat lokalizacji, które zobaczymy w serialu. Jak myślicie, gdzie to może być? Carl Weathers gra w serialu Griffa Karcz, szefa Gildii Łowców Nagród. Ten urywek pokazywany był już podczas San Diego Comic-Con, w którym Mandalorian pyta go o zadania do wykonania. Griff odmawia, mówiąc, że są inni członkowie gildii, którzy też chcą zarobić. Zadanie Mandaloriana jest na razie owiane tajemnicą, ale jedno jest pewne. Jego losy skrzyżują się z Carą Dune. Cara Dune to była rebeliantka klimatyzująca się do świata po upadku Imperium. Urywek z San Diego Comic-Con pokazywał ją z tymi samymi umiejętnościami co główny bohater. Prawdopodobnie będą razem wykonywali część misji. Kolejne tajemnicze miejsce. Wygląda jak pustynia, ale jej budowa wskazuje na to, że kiedyś tu była woda, która zwyczajnie wyschła. Zwiastun przez krótką chwilę pokazuje nam Ugnaughta.
Ta rasa pojawiła się już w Imperium Kontratakuje. Pochodzą ze świata zwanego Gentis, ale przez ich umiejętności często łapali ich jako niewolników. Na razie nie wiadomo, czy to wyzwolony niewolnik, czy jest to jego rodzime miejsce. Przechodząc dalej, widzimy kobietę rasy Twi'lek, która mruga do kamery. Ta rasa kojarzona jest z niewolnictwem i prostytucją. Usługiwali Jabbie w Powrocie Jedi. Nie wszyscy jednak są tak bezbronni. Niektórzy dobrali się w grupy i stworzyli kryminalne podziemia. Na tym etapie nie wiadomo, jaka będzie jej rola w serialu. Dalej widzimy, jak Mandalorian szykuje się do walki. Te urywki mogą wydawać się takim filerem czy zapychaczem, ale tak naprawdę służą do tego, aby podkreślić fakt, że Mandalorian ma dodatki do swojego armoru. Boba Fett byłby dumny. Scena kończy się ujęciem, kiedy Mandalorian jest gotowy, aby wyjść ze statku w nieznane. Dalej zwiastun pokazuje dobrą stronę natury Mandaloriana. Przez chwilę widać, jak matka chroni dziecko przed niewidzialnym zagrożeniem. To wskazuje, że główny bohater walczy w sprawie bezbronnych i tych, którzy tej pomocy szukają. Skoro Mandalorian walczy za bezbronnych, to wiadomo, że w pewnym momencie trafi przed samozwańczych stróżów prawa. W zwiastunie widać żołnierzy ze zmodyfikowanymi zbrojami stormtrooperów. Bez kontekstu nie można jednoznacznie stwierdzić, w kogo celują, ale coś mi mówi, że to nasz główny bohater. Rola Giancarlo Esposito, znanego z serialu Breaking Bad, nie jest na razie znana. Wydaje się być szefem tych zmodyfikowanych stormtrooperów, o których wspomniałem chwilę temu. Sam aktor mówił o swoim bohaterze, że być może wcale nie jest do końca złą postacią. Dalej wspomniał, że jego postać chce przywrócić porządek na świecie po upadku Imperium. To pasuje wręcz idealnie do pierwszej sceny z hełmami nabitymi na pal. Postać Esposito być może jest dobra, ale to ujęcie sugeruje, że oboje zmierzą się w pojedynku na blastery. Zupełnie jak w starych, dobrych westernach. Oczywiście bez kontekstu trudno powiedzieć cokolwiek o tej scenie, ale klimat jest świetny. Czy to jest postać grana przez Omida Abtahiego? No i ten motor a la dron wygląda niesamowicie dobrze, aż przypomina się Powrót Jedi. Nie jest to ten sam model z epizodu 6, ale nadal wygląda świetnie. Zwiastun jest zmontowany w taki sposób, że nie zdradza zbyt dużo z fabuły. Większość scen jest ucinana tak, aby nie wyjawić zbyt dużo, zupełnie tak jak ta. Dalej widzimy, jak Mandalorian ucieka przed AT-ST, zwanego też Scouterem, który wygląda, jakby był z Imperium. Imperium często używało AT-ST do oflankowania przeciwnika w większych operacjach. W zwiastunie widzimy tylko jednego Scoutera. Być może został naprawiony i zaadaptowany tak, aby lokalni kryminaliści mogli z niego korzystać. Być może jego właścicielem jest nawet postać Giancarlo Esposito.
Dalej, mimo że tylko przez chwilę, dobrze widać cały front Razor Cresta. To zdjęcie potwierdza, że w serialu będzie przynajmniej jedna walka w kosmosie. I ja to lubię, no bo czym byłyby Gwiezdne Wojny bez takiej akcji w kosmosie? Niestety pojazd, który ściga Mandaloriana, jest niezbyt wyraźny, więc nie mogę na 100% powiedzieć, kim on jest. Dacie znać w komentarzach? Łowcy nagród zazwyczaj pracują w pojedynkę. Zwiastun jednak pokazuje, że Mandalorian będzie potrzebował pomocy. IG-88 to droid, który miał wytropić Hana Solo w Imperium kontratakuje. W serialu jednak pojawia się IG-11, czyli brat bliźniak IG-88, którego głos to Taika Waititi. Także możemy spodziewać się humorystycznych scen z udziałem droida IG-11. Serial czerpie garściami z westernów. W tej scenie akcji widać, jak bohater zdejmuje kolejno snajperów z gigantycznego działka. Miejsce bardzo przypomina Mos Eisley, jednak nie do końca. Kasa czy kobieta, nieważne o co poszło, Mandalorian nie jest sam. Przez kilka chwil widać IG-88 w serii super skutecznych zabójstw. Dalej widzimy, jak Mandalorian mierzy się ze Stormtrooperami. Kolejny motyw z westernów i filmów akcji. Warto zauważyć, że jego przeciwnicy mają standardowy biały kombinezon, co może wskazywać na to, że dalej są lojalni Imperium. Tylko kilku wyżej postawionych osobników uciekło w nieznane miejsca, aby lizać rany. Nie wiadomo, jakie zadanie ma Mandalorian, ale wynika z tego, że chodzi o któregoś z takich uciekinierów. Jeżeli to was nie przekona, że serial czerpie garściami z westernów, no to ja już nie wiem co. Widać głównego bohatera w pełnoprawnej bitce w barze. Łowca nagród zawita do jakiegoś baru na zimowej planecie, co można wywnioskować ze śniegu na zewnątrz. Mimo problemów w postaci oprychów udaje mu się złapać delikwenta. Dalej widać jakiegoś więźnia zamrożonego w karbonicie, zupełnie jak Han Solo. Istnieją dwie opcje. Albo Mandalorian ma uwolnić tego więźnia, albo to właśnie on go zamroził w zamian za pomniejszą nagrodę. Zwiastun kończy się ujęciem nieznanego bohatera granego przez Wernera Herzoga. W wywiadzie powiedział, że potrzebowali kogoś, kto by siał strach i terror i był przerażający dla widzów. Strzelam, że jest takim szefem wszystkich szefów, coś jak Krzysztof Jarzyna ze Szczecina. Zaryzykuję również stwierdzeniem, że jest główną nagrodą Mandaloriana. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o moją analizę zwiastunu do Mandaloriana, który, przypominam, premierę będzie miał 12 listopada 2019 roku na platformie streamingowej Disney+.
Podczas D23 Jon Favreau, czyli jeden z twórców serialu, wyjawił, że produkcja będzie miała 8 odcinków, jeden odcinek na tydzień, nie tak jak w przypadku Netflixa, wszystkie odcinki naraz. Wyjawił również, że serial będzie miał miejsce w nieznanych dotychczas miejscach, będzie dotyczył nieznanych dotychczas bohaterów i będzie się dział w nieznanym czasie. Chciał chyba przez to powiedzieć, że w filmie nie pojawią się znane z filmów postaci, tak aby nie musieć im płacić. Ale to tylko moje zdanie. Trzymajcie się, na razie.